Cześć, z tej strony Krystian Juve, na pewno większość mnie zna z Facebooka, tam udzielam się na różnego rodzaju grupach, stronach, sam czasami wrzucam jakieś filmiki, publikuję, możecie obserwować, jak otwieram różnego rodzaju karty. Natomiast dzisiaj postanowiłem powrócić na YouTube po kilku latach. Ponownie regularnie będą ukazywały się filmy, także wszystkich Was bardzo serdecznie zapraszam. Na początku zapraszam też do zostawienia subskrypcji. Zdaję sobie sprawę, że te kilka lat temu subskrypcji było około 1000, natomiast teraz niestety to trochę spadło. Oczywiście pamiętajcie, że subskrypcję zostawiacie dla siebie, nie dla mnie. Zachęcam też do zostawienia dzwoneczka, dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka, będziecie mogli cały czas śledzić mnie w mediach społecznościowych. Przypominam, że jak dobijemy tej magicznej liczby 1000 subskrypcji, będę mógł nagrywać live'y. Filmy oczywiście z live'ów później będą się ukazywały normalnie na kanale. Będzie można je oglądać, będziemy mogli razem wchodzić w interakcję z tymi kartami. Będę mógł odpowiadać na bieżąco na wasze pytania, więc jak najszybciej po prostu dobijmy 1000 subskrypcji, aby kanał jeszcze bardziej się rozwijał, żeby to był najbardziej dynamiczny kanał rozwijający się w Polsce. Oczywiście ja od siebie bardzo przez ten cały czas wszystkich będę chciał zachęcić do nagrywania na YouTubie, aby powstawali nowi twórcy. Ostatnio zauważyłem, że jest dosyć upadek trochę karcianego YouTube'a, zostało tylko kilku twórców, ktoś od czasu do czasu próbuje nagrać jakiś filmik. Natomiast tak jak mówię, wszystkich zachęcam do nagrywania, aby wszystkich łączyła nas jedna pasja do kart piłkarskich. Wiem, że dużo osób gdzieś tak naprawdę karty otwiera, natomiast nie nagrywa jeszcze, do czego bardzo będę zachęcać przez ten cały mój okres nagrywania na YouTubie. Oczywiście będą się też pojawiały konkursy. Pierwszy konkurs już wkrótce, więc obserwujcie, subskrybujcie, lajkujcie filmy i po prostu śledźcie mój kanał. Na dzisiejszym filmie otworzymy najnowszą edycję Topps Merlin Chrome. Taka jest pełna nazwa. Chrome Merlin, Merlin Chrome. Zaraz Wam powiem dlaczego, jak otworzymy. Natomiast co jest ważne do zaznaczenia na samym początku, są to boksy, które będą dostępne, już są dostępne tak naprawdę do około 2 tygodni, tylko i wyłącznie w sieci Empik. Dużo ludzi mnie pytało, innych osób, które gdzieś otwierały, czy te boksy będą również gdzieś indziej dostępne. Nie, te boksy będą dostępne tylko w sieci Empik. One są aktualnie w cenie 149,90. Nie ma co liczyć na jakieś, że tak powiem, przeceny, bo też dużo osób pyta na ten moment i wątpię, aby kiedykolwiek w historii była przecena na tego typu karty. Jedynie z kartą Empik Premium można liczyć na 15% rabatu, co dokładnie wychodzi 127,42. Oczywiście ten rabat obowiązuje tylko w sklepach. Na stronie Empiku możecie sprawdzić dostępność tych kart, czy na pewno są w waszym sklepie stacjonarnym. <clears throat> Na następnych filmach również będę Wam pokazać takie porady, jak sprawdzić takie rzeczy, gdzie najlepiej szukać kart, dlatego śledźcie mnie, nie będzie samych unboxingów, ale również też przydatne informacje, słowniczki i tym podobne.
Czym taki box się przede wszystkim wyróżnia? Bo należy zaznaczyć, że mamy dwa boxy. Mamy blaster boxy, czyli coś takiego jak właśnie mam przed sobą, oraz hobby boxy. W hobby boxie jest gwarantowany autograf, natomiast hobby box jest ponad 10 razy droższy. Ponad 1000 zł. Hobby boxy niestety nie są dostępne w Polsce, dlatego jak najbardziej zachęcam do blaster boxów. Jest to bardzo fajna alternatywa na spróbowanie. Oczywiście wszystkim początkującym, jak i zaawansowanym kolekcjonerom polecam coś takiego, sprawdzić po prostu, czy ta kolekcja będzie Wam odpowiadać, a gwarantuję Wam, że na pewno Wam się spodoba po otworzeniu już pierwszego blaster boxa. Pojedyncze saszetki nie są dostępne, są pakowane tylko w boksy po 8 paczek. Jak już wspomniałem, czym ten blaster box się wyróżnia? Otóż taki blaster box wyróżnia się trzema kartami ekskluzywnymi Aqua Prism Parallel. Są to karty, które jak Wam wkrótce pokażę, lekko zielonkawe. Oczywiście dzisiaj sprawdzimy też na filmie drugą zasadę, otóż uszkodzenia tutaj takich pudełek fabrycznych. Są oczywiście wady fabryczne, w Waszym Empiku też się coś takiego może trafić, jak to było u mnie, gdzie po prostu coś się tutaj Toppsowi źle zgrzało. Oczywiście mit jest taki gdzieś tam w światku karcianym, że takie pudełka mają najlepsze karty w środku. Najczęściej są to 1 na 1 autografy, ale oczywiście nie ma się czym tu sugerować. To jest tylko i wyłącznie mit karciany, czasami się sprawdza, czasami nie. Natomiast dzisiaj taki boksik otworzymy, chociaż łatwo się folia zdarła. Co taki boks wyróżnia? 160, 150, przepraszam, kart, w tym niektóre rzadsze, mniej rzadsze. Oczywiście każda karta zawiera też opcję numerowaną. Jak widzicie, karty są, najwięcej jest ich 350, najmniej jest 1 na 1. Oczywiście to znaczy, że tylko jest jedyna taka karta na świecie. Są też ekskluzywne, rzadkie karty, czyli U21, Merlin Master, Angel Alchemy, znaczy Angels Alchemy i Resist Renaissance. I Renesansy są tylko 15 kart. Są to jedne z najrzadszych kart. Oczywiście wiadomo, wszyscy polujemy gdzieś tam na karty Messiego, Ronaldo, Haalanda. Zobaczymy, jak ten box się prezentuje w środku, jak to wygląda. Oczywiście tutaj wszystko mamy usztywnione, aby te saszetki się nie przemieszczały, nie gięły. Oczywiście w środku jest zachęta do gry. Nie wiem, czy wszyscy kojarzą. Tutaj możecie sobie kodzik zeskanować, jak gdzieś na komputerze to otwieracie telefonem. Gdzieś te karty po prostu są to karty wirtualne. Gramy wszyscy w grę. Tutaj jest akurat skan z pierwszej edycji, natomiast już jest edycja trzecia.
Niedawno, dosłownie chyba 3 dni temu, tak w poniedziałek, czyli 3 dni temu, dzisiaj mamy środę, była premiera najnowszej wersji gry. Oczywiście te karty z tej gry można później wydrukować, oczywiście są też karty limitowane, numerowane, więc serdecznie wszystkich zapraszam. Jak widzicie, boksik jest pusty. Bardzo fajnie i przyjemnie jest to naprawdę zrobione. Jeszcze co jest ważne na boksie, jak i na każdej saszetce, jest zaznaczone, jakich edycji możemy się spodziewać. Tak jak tutaj mamy Ligę Europy, Ligę Mistrzów i Ligę Konferencji. Powinno być 8 saszetek po 4 karty. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I jedziemy tak naprawdę od pierwszej saszetki. Na razie saszetki odłożymy trochę na bok. I zaczynamy. Saszetki są bardzo przyjemne w dotyku. Jest to taki plastik bardziej niż papier, jak to często bywa w kartach Match Attax, więc naprawdę jest różnica. I właśnie teraz czym te karty się różnią? Jak widzicie, karty się świecą. Komuś by się wydawało od razu karta specjalna. Natomiast nie, w tej edycji każda karta jest świecąca. Więc naprawdę jest to miłe bardzo ze strony Toppsa. Zawodnik z Maccabi Haifa. Ciekawostką jest to, że Maccabi Haifa po raz pierwszy w historii w ogóle wyszło na kartach, więc na pewno są to wyjątkowe karty. Następnie Hugo Ekitike. Jak widzicie, trzecia karta rookie w tym boksie. W następnych filmach również Wam będę tłumaczyć, co znaczy ten znaczek rookie na kartach i jak to wpływa na karty. I pierwszą kartą jest Merlin Masters. Jest to ta specjalna, unikatowa karta Merlina. Jak widzicie już w pierwszej paczce Wayne Rooney. Natomiast nasza przygoda się nie kończy. Wkrótce powinna być jeszcze karta numerowana, która jest gwarantowana. Jak widzicie, każda karta z tyłu ma opis. Nie ma jakichś pustych tyłów. Bardzo ciekawe, bardzo ładnie później te karty w kolekcji wyglądają. Najlepiej je wkładać oczywiście jedna w jedną koszulkę, żeby tam z tyłu można było przeczytać opis. Mam też inną kartę do porównania z Toppsa. Akurat z Topps Now. Jak widzicie, tak wyglądają zwykłe mniej więcej karty. Są cieniutkie, nie mienią się. Natomiast czym się różnią karty z chroma? Widzicie, karty są grube, sztywne, pokryte plastikiem. Dlatego między innymi to się nazywa chrom. Chrom to są wszystkie takie karty mieniące się, świecące, plastikowe. Oczywiście jakość wykonania, jak i sam design jest dużo, dużo bardziej ładniejszy i precyzyjnie wykonany niż Match Attax, więc tutaj Was zachęcam, żeby nawet na spróbowanie każdy po prostu poszedł do Empiku.
kupił, zobaczył, jak to wygląda, czy w tej edycji się będzie dobrze czuć. Oczywiście nie oszukujmy się, karty są droższe, bo taki box, jak już wspomniałem, net po rabacie wychodzi te 130 zł niecałe, natomiast naprawdę moim zdaniem jest warto i od pierwszej paczki zakochacie się w tych kartach. Robert Lewandowski z FC Barcelony, oczywiście Polak, nasz wszystkich ulubieniec. I będzie karta specjalna właśnie Aqua Prism Luka Susic. W tamtym roku również gwiazda Rookie Hit. Troszeczkę nie wypaliło, ale trudno. Aqua Prismy są takie same jak karty bazowe, różnią się tylko po prostu designem. Są tylko 3 na box i tylko i wyłącznie w tych pudełkach. Jak widzicie, pięknie, ale naprawdę pięknie mienią się te karty. Są jeszcze ładniejsze od kart bazowych. Miło byłoby zebrać komplet 150 kart właśnie w Aqua Prismach. Oczywiście, jak widzicie, mam też przygotowane podstawki. Jeżeli jakaś fajna karta się trafi, to oczywiście będzie na honorowym miejscu. Gabriel Jesus i tutaj będzie karta Erling Haaland oraz Refraktor. Kolejna karta z Salzburga. Oczywiście te lepsze karty można gdzieś tutaj odkładać. Dzisiaj mamy box Salzburga, szczęście, refraktor. To jest refraktor. Refraktor zazwyczaj jest tylko jeden w pudełku. Jeszcze rzadszy gdzieś tak naprawdę niż Aqua Prism, natomiast refraktory trafiają się w każdym boksie. Natomiast Aqua Prismy, tak jak wcześniej wspomniałem, tylko i wyłącznie w Merlinie. Tak samo jak Rooneya też myślę, że zasługuje na honorowe miejsce, jednak jest to Merlin Masters. Karta dosyć unikatowa, natomiast nie jest tylko i wyłącznie w tych boksach. Natomiast, tak jak mówię, niedługo też przejdziemy do typowego chroma. Nawet mogę Wam pokazać, że mam tutaj chroma z kobiet. Też udało mi się takie pudełko dostać. I tych chromów boksów już jest więcej. Natomiast, tak jak mówię, my głównie się skupimy na tutaj kartach Merlina i Blaster Boxa, które moim zdaniem też są najlepszym wyborem, tego, że również można trafić autograf. Autograf nie jest może w każdym pudełku, natomiast tych autografów jest sporo. Dużo ludzi w Polsce już gdzieś trafiło autografy. Porozmawiam z tymi ludźmi, możliwe, że nawet będę mógł gdzieś udostępnić zdjęcia. Jak zauważyliście też pewnie w niektórych paczkach gdzieś tam trafia się po 5 kart. Otóż piąta karta to jest ta karta specjalna, więc tak naprawdę mamy więcej niż 32 karty. Kto tym razem? Stade Reims, Rookie Card, Doue. Więc naprawdę ciekawa karta. Jestem cały czas ciekawy, jaki będzie trzeci Aqua Prism oraz karta numerowana. Zostały nam jeszcze 4 saszetki, czyli jesteśmy równo w połowie i mamy 12 minut filmu. Powiem Wam szczerze mówiąc, że był lekki stres, natomiast cieszę się bardzo, że ponownie powróciłem na YouTube'a. Będę mógł dla Was nagrywać filmy.
Mike z Realu Sociedad, Fagioli z Juventusu. Następnie mamy El Azoui, rookie card oraz kolegę z klubu Boniface'a. Jak widzicie, dużo kart też jest rookie z klubów, którzy gdzieś tam wchodzą po prostu jako nowe. Wow! Under 21, Nuno Mendes, naprawdę drugi hit tak naprawdę boksa w tym boksie, więc jak widzicie, to nie jest tak, że te rzadkie karty są tylko jedne na box. Czasami można trafić również dwie karty na box. Pierwsza taka sytuacja gdziekolwiek gdzieś tam widziałem, gdzie dwie super karty były, dwie super rzadkie karty tak naprawdę, może to nie jest to samo co Renesans, natomiast są podkreślone, że są to karty unikatowe. Także naprawdę świetnie, świetnie się to prezentuje. Jakąś kartę tutaj będzie trzeba, myślę, zdjąć. Może na razie zdejmiemy tutaj Susicza na karcie Aqua Prism, bo uważam, że Under 21 jest kartą dużo ładniejszą, jak i rzadszą przede wszystkim. Naprawdę niesamowite, że dwie rzadkie karty aż trafiły się w boksie. Niesamowite. Harry Kane, João Cancelo z Bayernu Monachium, Barrios z Atletico di Madrid, Simon oraz Aqua Prism Heung-min Son, naprawdę świetna karta, jeden z najlepszych zawodników aktualnie. Tottenham Hotspur. Karta tak się prezentuje, jak widzicie, każda karta jest tutaj odpowiednio gruba. Genialna karta, naprawdę genialna karta. Tym razem myślę, że zdejmiemy refraktora i Heung-min Son na pewno będzie na honorowej pozycji. Natomiast ostatnia paczka powinna być karta numerowana. Zobaczymy, czy tak będzie i kto tutaj będzie. Oczywiście mamy Thibaut Courtois, Antonego z Manchesteru United, Darwina Nuneza i emocje do ostatniego końca. Karta limitowana do 350 z Monaco. Magasa. Magasa, naprawdę ładna karta, jak widzicie, nawet otwierając z tyłu nie wiemy do końca, czy ta karta na pewno będzie limitowana, natomiast z przodu ukazuje się numer. Karty limitowane naprawdę robią wrażenie, nie chcę tutaj, tak powiem, mówić nic na konkurencję, ale jak często gdzieś tam oglądaliście karty Skora, niestety to nie jest to nie jest ta edycja. Merlin Chrome jest dużo, dużo, dużo na wyższym poziomie, naprawdę. Karty są dużo piękniejsze, dużo lepiej wykonane, dużo sztywniejsze, tak samo jak wszystkie te kolekcje zwykłe. Naprawdę przepiękna karta do 350.
Szkoda oczywiście, że nie było karty bardziej limitowanej, na przykład do 50, 10, 5 czy 1 na 1, bo również takie karty występują, ale oczywiście świetna karta z AS Monaco 95 do 350. Na dzisiaj to koniec, zapraszam Was na następne filmiki, zapraszam też również na konkurs, który się wkrótce pojawi na moim kanale. Na dzisiaj to koniec, trzymajcie się, cześć!